Dzisiaj chciałam takiego przekazu dokonać jako przede wszystkim polska lekarka, nie tylko senator. Otóż, proszę Państwa, to przelało czarę goryczy. Jak można ujawnić dane pacjenta, dane lekarza? Dzisiaj już ani pacjenci, ani lekarze, ani medycy nie czują się bezpiecznie. Polska kobieta, która chce rodzić dziecko, nie czuje się bezpiecznie w tym kraju. Ja nawiązuję też do danych, do ujawnienia danych, do rejestru ciąż, które stały się faktem. Dzisiaj polskie kobiety z pogranicza, z naszej południowej granicy jeżdżą rodzić do Czech, proszę Państwa. Jedna klinika w Ostrawie miesięcznie przyjmuje sześćdziesiąt Polek. Kobiety ze wschodu jadą do Niemiec, aby poddać się zabiegowi sterylizacji i zamrozić komórki jajowe. To są fakty, żeby nie rodzić w państwie PiS. Takie stworzono nam warunki. Ujawnianie danych, receptomaty, to przecież jest układ mafijny, proszę Państwa. Dzisiaj już my, medycy, nie mamy wiele do powiedzenia, jeżeli leczymy naszych pacjentów. Oni się nas pytają, czy ich dane są bezpieczne. Kto się jeszcze dowie, czy dana osoba, dany pacjent, jakie zażywa leki, na co choruje. Tym bardziej, że wiele osób teraz cierpi w tym okresie trudnym, okołopandemicznym, gdzie jest wojna za naszą granicą, na choroby psychiczne, na depresję wśród młodych ludzi. I teraz, jeżeli będziemy ujawniać takie dane, to jak skończy się proces diagnostyczno-terapeutyczny dla tych ludzi? Ja jestem tym zbulwersowana. Absolutnie nie uważam, że nowa pani minister sprosta tym zadaniom. Jest to tylko jakby odwrócenie uwagi od tego tematu wycieku danych, że i troszkę zmiana swojego wizerunku, że kobieta obejmuje to stanowisko, ale z, z, obserwując działalność pani minister i jej aktywność, nie spodziewam się niczego dobrego. Dziękuję bardzo.